Siemanko wszystkim, dziś przetestujemy sobie takie coś. Są to mm, jakby obiektywy do smartfona. Przyczepię je się na takim klipsie. Kupione za, nie pamiętam, ale za grosze. I przetestujemy na Xiaomi Redmi Note, czyli na moim telefonie. Jeden obiektyw to jest chyba szerokokątny, jeden to rybie oko, jeden do makro. Zobaczmy, jak to działa. A pomoże mi w tym piwo. Nie będę może lokował. Postawimy za aparatem. Kurde! Dobra, wszystko pod kontrolą. Teraz włączamy aparacik. Dobra, i zaczynamy test tych trzech obiektywów do smartfona. Pacjent Xiaomi Redmi Note cztery. Piwko tutaj w pier- na pierwszym planie. Może je później przybliżę, jak będzie obiektyw makro. Na razie spójrzcie, jak działa normalnie. Normalny obiektyw Xiaomi Redmi Note cztery. To jest mm, obraz ze standardowej aplikacji aparatu w systemie M I U I. Dobra. To teraz lecimy z fisheye. Dobra, rybie oko. Tu się go nakręca i teraz klipsik trzeba założyć na aparat. Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda obraz z soczewki rybie oko. Jak widać, niestety ta soczewka nachodzi jakby na nasz obiektyw. Nie da się jej założyć lepiej, przynajmniej w tym modelu, przynajmniej tej soczewki. Ale zmienia jakby już punkt widzenia. Przypomnę, to nasz oryginał. A teraz szerokokątny. Niestety również jest, no obiektyw nachodzi jakby na, ta soczewka nachodzi na nasz obiektyw, ale jak widać obraz się znów zmienił. I trzeci, ostatni. Tutaj już odkręcamy jakby od tego makro tą soczewkę i zostaje samo to. I tutaj mamy coś takiego. Mamy bardzo nieostry obraz w przypadku makro, ale jeśli wezmę to piwo i przybliżę, o, to mamy elegancki obraz na pierwszym planie. W tej chwili to, co widzicie na ekranie, jest oddalone od obiektywu o jakieś dwa centymetry. Można powiedzieć, że to taka trochę lupa, ten obiektyw. Całkiem Fajna ciekawostka. I jak widzicie, to by było na tyle. Sami możecie ocenić, czy warto to kupić, czy nie. Ja to kupiłem kiedyś za grosze i szczerze mówiąc nie pamiętam, żebym kiedykolwiek tego użył.